Ewangelia według świętego Jana. Jezus, przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka, niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomym? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże.
Wszystko Bogu, pragnę żyć dla Boga i umierać dla Niego. Każde słowo, każda myśl, każdy czyn mój i spojrzenie, oddam wszystko i chcę Mu oddawać. Tak do końca wszystko wokół. Tylko Jemu, tylko Bogu, Panie mój, Boże mój.
Róża Czacka straciła wzrok jako młoda dziewczyna. Miała dwadzieścia dwa lata. Przeżyła dramat. Świat, który ją otaczał, stał się nagle nocą. Jezus przyszedł ze swoim światłem. Stanął na jej drodze, podobnie jak przed niewidomym z Ewangelii. Nie dokonał jednak uzdrowienia wzroku, ale otworzył ją na świat ducha. Z hrabianki, która mogła sobie życie wygodne, niezależnie urządzić, stała się służebnicą krzyża, służebnicą niewidomych.
Bóg w swoim miłosierdziu powołał zgromadzenie sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża do oddawania chwały Trójcy Przenajświętszej przez życie Ewangelią poświęcone apostolstwu i służbie niewidomym, apostolstwu wśród widzących, zwłaszcza niewidomych na duszy oraz wynagradzaniu za duchową ślepotę świata.
Dzieło Lasek, nazwane przez założycielkę Triuno, tworzą trzy grupy ludzi: siostry, franciszkanki służebnice krzyża, osoby niewidome i współpracownicy świeccy. Jego tajemnica ukryta jest i wyraża się w krzyżu Chrystusa, któremu winni służyć wszyscy. Przypomina o tym codzienne nasze laskowskie pozdrowienie przez krzyż do nieba. Najmłodsi wychowankowie Lasek uczą się niezależności w przedszkolu.
Co jeszcze tu masz? Jakie tu warzywo?
Samodzielnie się myją, ubierają, jedzą, poznają świat i innych ludzi. Wspólnie bawiąc się i ćwicząc, odkrywają swoją obecność wśród innych.
Do przedszkola przyszłam mając pięć lat. Pamiętam to wydarzenie doskonale, kiedy przywiozła mnie mama i zobaczyłam mnóstwo dzieci, mnóstwo zabawek i tak mnie to zaoferowało, że kazałam mamie sobie pojechać. Mama opowiadała mi, że strasznie płakała, strasznie przeżywała to rozstanie, a ja pamiętam tylko te radosne chwile, kiedy, kiedy bawiłam się z dziećmi, kiedy, kiedy zobaczyłam tyle życzliwych mi osób.
Przy przedszkolu dla dzieci niewidomych w Laskach prowadzimy dział wczesnego wspomagania rozwoju małego dziecka niewidomego, gdzie rodzice mogą uzyskać fachową pomoc i duchową również podczas pobytu w, w ośrodku.
Nauka w szkole podstawowej w zasadzie nie różniła się niczym y, od nauki w zwykłej szkole z dziećmi widzącymi. Myślę, że prawie jest tak samo, z wyjątkiem różnych pomocy, które stosowane są do nauki. Są to globusy, mapy z oznaczeniami brajlowskimi, wypukłymi takimi znaczkami różnymi. No i czytanie i pisanie też się różni. Czytałam i pisałam, uczyłam się alfabetu Braille'a.
Pismo Braille'a oparte jest na sześciopunkcie. Jest sześć punktów, liczymy je od lewej, jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. I po środku mamy dłuższy klawisz, jest to klawisz odstępu.
Chodzę już do klasy trzeciej gimnazjum. Moim marzeniem po skończeniu gimnazjum jest pójście do technikum masażu.
Tutaj mamy lekcję anatomii. Są to lekcje, które zaczynamy na początku nauki w technikum masażu. Uczymy się o układzie kostnym, o mięśniach i o różnych układach.
Laski są jedynym katolickim ośrodkiem w Polsce. Bardzo ważnym aspektem jest wiara. To ona pomaga nam zrozumieć między innymi to, że jesteśmy niewidomi.
Szkoła średnia, liceum to również wspaniały okres w moim życiu tutaj w Laskach.
W Zasadniczej Szkole Zawodowej w ramach przygotowania do zawodu zdobywamy nowe umiejętności w pracowniach ceramiki, wikliny i tkactwa.
Dzięki pomocy sióstr, osób świeckich mogłam się wiele nauczyć i mam nadzieję, że w przyszłości będę mogła być osobą w pełni samodzielną. Na zajęciach orientacji przestrzennej dzieci młodsze uczą się chodzić z kołem, a starsze dzieci i młodzież uczą się różnych metod posługiwania się białą laską, by w przyszłości samodzielnie poruszać się i wyjeżdżać.
W miarę kiedy stawałam się coraz starsza, zaczęło do mnie docierać to, że gdybym była w domu i uczyła się w jakiejś innej szkole, nie mogłabym się tak rozwijać jak tutaj.
Osobowość matki Czackiej i innych ludzi Lasek wytworzyła szczególną atmosferę miłości obejmującej każdego wychowanka. Ta atmosfera pozwala niewidomym dzieciom także dziś wzrastać w poczuciu własnej wartości i otwarcia się na innych ludzi.
Współpraca sióstr zakonnych z nauczycielami, wychowawcami i wszystkimi współpracownikami Lasek tworzy środowisko, do którego niewidome dzieci już jako dorośli chcą wracać jak do drugiego domu rodzinnego.
Człowiek jak przyjeżdża tutaj, no to na nowo odkrywa i rozumie, kim jest, do czego zmierza. Idea służby. Tutaj wszędzie w Laskach widzimy, jak, jak przyjeżdżam często już w tej chwili jako absolwent, widzę, jaka jest ogromna różnica, że tutaj nie ma nastawienia na zysk, na maksymalizację zysków, jak to się ujmuje, tylko na, jest idea służby. Wszyscy są ze wszystkimi braćmi, służą. Bezinteresowność, pomoc. Ja to doceniam, ja to poznałem i to jest skarb nieoceniony. Tak jest i tak zawsze będzie. Jestem tego pewien, przekonany o tym.
Wspominam to miejsce niesłychanie szczególnie i ze względu na to, że były tutaj osoby niezwykłe, i siostry, i księża, i dzieci, nauczyciele, wychowawcy. Można powiedzieć, że to są zwykli ludzie, że niczym się nie różnią, a jednak to miejsce sprawia, że, że jest wszystko inaczej. Wszystko jest w duchu modlitwy, duchu wiary i myślę, że będę tak wspominała Laski do końca życia.
Sługa Boża, Matka Elżbieta Róża Czacka, powołując do życia zgromadzenie sióstr Franciszkanek Służebnic Krzyża, sformułowała jego cel wyznaczający kierunek rozwoju całego dzieła. Główne zadanie, jakie powierzyła siostrom, to wynagradzanie Panu Jezusowi za duchową ślepotę świata oraz wychowywanie niewidomych w taki sposób, by zaakceptowali oni swoje kalectwo, aby byli apostołami wśród ludzi widzących, często niewidomych na duszy, dalekich od Boga.
Chodzę, Boże, pełnić Twoją wolę.
Matka Czacka sama całym sercem przylgnęła do Boga i zaufała Mu, że to On rozpoczął i poprowadzi to dzieło. Otrzymała ona od Boga dar przyjmowania osobistego cierpienia jako największej łaski Bożej. Wskazała na nadprzyrodzone powołanie niewidomych, aby przez pogłębianie swego życia wewnętrznego służyli ludziom tak, jak u niewidomego z Ewangelii, by sprawy Boże się na nim objawiały.
Wierzę, Jezu, zaradź memu niedowiarstwu. Amen.
Miłuję Ciebie, Panie mocy moja.